Witam Was, kochani. Dawno nic nie nagrywaliśmy. Przyszło wydarzenie. No i co? Trzeba wykorzystać trochę tych monet. No i może wpadnie coś ciekawego, bo ostatnio nie mam w ogóle co jakiego bohatera ulepszać. Ulepszam same kostiumy jakichś trzygwiazdkowych bohaterów. No dobra. Rozgrzejemy trochę maszynę, jak zawsze. Ciach, Fletcher. To chyba jest chłodne. No, skrytobójcy lepiej. I Tori. No i dobra, rozgrzana maszyna. Uderzamy. I mamy 6 wezwań. Zobaczymy, co się trafi. Ponurak. No, może nie najgorzej, ale nie tego oczekujemy. Golem, no chociaż daliby z wydarzenia te czwórki. Bo z piratów chyba nie mam nikogo. Gunnar, bomba. Za kryształy nie będę losował, raczej będę czekał na jakąś razy 10. Może na Atlantydzie. No nawet nie dadzą tego. Petersa albo. Naprawdę, te losowania, no, wszyscy są do kosza ci bohaterowie. No to dwa tokeny sobie jeszcze wykorzystamy. Chociaż może powinienem je przytrzymać na wydarzenie. Chyba tak zrobię, bo to może oddział. Chociaż niebieski z szybką maną. Poproszę. Także tracę pomału serce do tej gry, bo naprawdę nawet nie mam jakich bohaterów rozwijać. Nie będę robił chyba czwartego Magniego albo nie wiem, drugiego Obakana. No, jak to tradycyjnie gówno wyleciało. To mniej więcej tak to zawsze wygląda. No cóż, zobaczymy, co dalej będzie. Szczęścia w losowaniach nie mamy nadal, przynajmniej ostatnimi czasy. No trudno, trudno. Mam nadzieję, że mieliście więcej szczęścia ode mnie w losowaniach i ogólnie. Także pozdrawiam Wam. Pozdrawiam jeszcze raz i no, do usłyszenia w następnym filmie. Hej!